Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj przyszła kolej na powiew świeżości na moim kanale. Ostatnimi czasy tylko i wyłącznie samochodówki gościłem właśnie u mnie, dlatego postanowiłem, że nagram piąty odcinek z Remember Me, serii, która nie cieszy się może z wielką popularnością, no ale warto sobie przypomnieć, bo fajnie mi się w to grało. Żeby Was jeszcze bardziej zachęcić, opowiem mały suchar. Jak nazywa się woda w kolanie? Woda kolońska. Dobra, lecimy. Mamy mm, okiennice, po których się musimy wspiąć. Więc sobie tutaj pykniemy jedną, pykniemy drugą. Jednakże zanim, to, zanim się będziemy po nich wspinać, przyglądniemy się dokładnie temu obrazkowi, tej miejscówce. Czy mogę tam się wspiąć, czy to tylko po tych okiennicach? Po tych okiennicach. No to nic, to lecimy. Aha, bo tam w ogóle jest swego rodzaju płot. I za nim już nie ma nic interesującego. No oj, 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 kobieto, wracaj na drugą stronę. No i jak ja mam cię tam... O, dobra. Dobra, udało się. Lecimy. I w górę. No, tak w ogóle tutaj chyba mam zeskoczyć. No, ale jak ja mam się... Dobra. Chyba mam się... Chyba miałem zeskoczyć. W każdym razie nie wiem, czy tam coś mnie nie ominęło. Troszkę za późno się zorientowałem, no ale chyba nie.
Back, but with all the latest innovations, making him toy number one this season.
Jax.
Jax the Panda, a Happy Place product.
This ad.
Happy Place, the place for fun.
I've heard it before.
That's a good sign, sister. It means your core memory resisted the treatment.
Jax knows everything. Jax does everything.
No dobra.
Jax looks out for your children, and your children love him.
No. Kobieto, no dobra.
To celebrate his twenty-fifth anniversary, Classic Jax is back, but with all the latest innovations, making him toy number one this season.
Hop! I jazda dalej. Jak na razie to będzie pewnie więcej wspinaczki, więcej takiego skakania między budynkami. Wow! Wow! To nie było byle co. Co to było? Co to za diabeł tu skacze? Doleć tam, kobieto. Oj, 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 oj. To przez moje F P S-y doleciałaś. No nie! Tutaj właśnie jest bardzo ciężko spaść w ogóle. No, no dobra. Myślałem, że się po prostu odwróci, ale ona nie ma na to ochoty. I mamy tu coś interesującego, czy nie? What the fuck? Mamy jak najbardziej! Jebut! Oczywiście nie zapominamy o naszych supermocach. Furii choćby nawet. Które właśnie sobie teraz wykorzystamy.
Yy... Okej. Enter. Jedziemy. Dostępna jest nowa klasa presenów. Presen łańcuchowy. Kopiuje poprzedni presen w kombinacji i zwielokrotnia jego efekt. No tak. Łańcuchowy efekt poprzedniego presenu w kombinacji. Jest rzadko spotykany i bardzo potężny. Rozwa- decyduj, jak go wykorzystać. Pamiętaj też, im dalej w kombinacji znajduje się presen, tym silniejszy jest jego efekt. Dotyczy to także presenów łańcuchowych. A teraz użyj nowego presenu, stworzy identyczną kombinację, w potencjał. Mm, nie za bardzo już pamiętam, kurde, na czym to tak dokładnie polegało. Znaczy wiem, o co chodzi z presenami. Tylko jak je tu poukładać, żeby mi to coś dało. Ym, powiedzmy, aha, no dobra. Powiedzmy, żebym sobie dał na przykład zamiast regeneracji, hmm, zamiast tej regeneracji powiedzmy. Tak. No i git. Dobra, powiedzmy, że będzie git. Wystarczy, nie będę kombinował za bardzo z tym. Na razie się tu standardowo ponapieprzam. O kurcze, o kurcze. Czyli będzie ciężko. Nie, nie, niepotrzebnie w ogóle wykorzystywałem tą furię w tym momencie. Ajajajaj. Muszę odskoczyć od niej, od nich. Wow, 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 wow. Kurcze. Złaź stamtąd! Mam cię! Nie mam cię! Oczywiście trzeba uważać na te wykrzykniki, one nam... Kurde! One nam sugerują, że ktoś nas próbuje zaatakować. A! Nie rób tego! Mam furię, wiem. Jep. Zdychaj, kurwo! Wybaczcie, ale... Ajajaj, przecież mam furię. Może teraz się pobawimy. Szmato. Jep! No i po prostu elegancko. Wyczyściłem teren.
Nic tutaj nie ma godnego uwagi. Nic, po prostu nic. Dobra, no to nic, le-, le-, lecimy dalej. Mamy drabinkę. Hmm, drabinkę. Lecimy w górę. No i tu się kończy nasz, nasza podróż drabinką. Znów przesiadamy się na bardziej ekstremalne ech, drogi. Dobra, teraz po prostu się puść. <laughs> Oczywiście nie w takim sensie, jak sobie możecie myśleć. Dobra. Mamy tu jakąś skrzyneczkę. Co to jest za miejscówka? Widzę jakieś rusztowania, ale gdzie w tym mieście nie ma rusztowań? Czerwone. Hmm. O, fire. Ogień. A tu ognia nigdzie nie widzę. Nie wiem. Oj, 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 wdrap się tam, wdrap się tam, chyba widziałem to. Tak jest, to jest ta reklama. Tamta. No dobra, tylko tak, jak ja się tam mam dostać? Czy ja mam, jak będę miał potem opcję wrócić w ogóle? Chyba nie bardzo. Zejdźmy sobie tu. O proszę. O proszę! Czyli mamy to. Czyli to mamy. To nie musi być w tamtym miejscu, co jest na zdjęciu, po prostu to miejsce, z tego miejsca było robione to zdjęcie, gdzie, gdzie właśnie leży ta znajdźka. Tak w ogóle. Od zawsze mi tutaj spadają F P S-y w tej grze, więc nie martwcie się tu zbytnio. Nie są to jakieś większe problemy. Jep. Wchodzimy do jakiegoś magazynu. What the fuck?
Nilin, I'm waiting for you at the Leaking Brain. I'm looking forward to helping you find Johnny.
Johnny.
Johnny?
Johnny?
Johnny Greenteeth, the bogeyman of Slum four oh four. He still remembers all the old passageways beneath La Bastille. At least that's what Edge says.
Okay, I'm inbound.
Jasne. Niebezpieczeństwo. tysiąc czterdzieści jeden stopni Celsjusza. Wszystko wyliczone jak najdokładniej się dało po prostu. Co tu mamy? Kurde, to znajdźką nie jest. Widzę jakieś żele intymne. Ho, ho, ho. No i w takich oczywiście zakątkach lubią być takie oto rzeczy jak Memorize coś tam.
No i znowu używamy oczywiście naszego nieodłącznego, nieodłącznej broni, bo to tym również można walczyć. Eee, czy będzie tu coś ciekawego? Ciągle te latające roboty. Zapewne i to się przyda podnieść, jak najbardziej. Gdzieś my to weszli. Wow, coś będzie się działo. Diabły, no diabły, no normalnie diabły. Spokojnie.
What was that?
Oj, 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 to coś. To coś ucieka. A, czyli to się chowa w mroku. Alan Wake, kurwa. What the f... To coś tam biegło. No świeć tym! Wow, the fucking! Shits. Pomału to się robi Slender. Albo jakiś dobry horror, naprawdę. Oj, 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 co to za potrawka. Mogę tu coś przeszukać, czy nic? Kompletnie nic. No to lecimy w górę. Aż strach się bać, powiem wam. Bo nagle z takich, wydawało się mało strasznych scenek rodzi się coś takiego. No i tu będzie arena walk zapewne. Jezus, tylko żeby nie jakaś zagadka zbyt zagmatwana, bo nie ogarnę. What the fuck. Jak ja mam walczyć z czymś, czego nie widzę? A, dobra. Ajajajajaj. Kobito, nie! Jezus Maria, ja byłem... Ja byłem ranny. Aha, dobra, już nie jestem. No kurna, aktywuj to. Oczywiście wszystko na spokojnie. No aktywuj to! No co za zdzira! To gaśnie po pokonaniu jednego z nich. No chodź tu teraz, szujo. Oczywiście, że tak.
Nie dojdę... Nie, nie dam ci dojść do głosu, o.
Tommy, I just had a run-in with some leapers.
Fuck!
Scary. They vanish at will.
I stopped being surprised by any of the evil shit that comes out of those tunnels a long time ago.
I'll be there soon. Until I get there, keep your eyes peeled.
No dobra, teraz naprawdę trzeba być skupionym, bo te lipery potrafią znikać. No ale ja w ten sposób też zniknąłem. Zapadłem się pod ziemię.
Tommy, I just had a run-in with some leapers.
Tak, teraz z telefonem...
Scary.
A nie, to nie jest...
They vanish at will.
Sorry, telefonem. Gdzie w tych czasach kto będzie widział telefony komórkowe te co my?
I stopped being surprised by any of the evil shit that comes out of those tunnels a long time ago.
No, niewyobrażalna sprawa.
I'll be there soon.
What the fuck, już myślałem, że ten debil.
Until I get there, keep your eyes peeled.
Oczywiście tu jest apteczka, a ja już zdążyłem spaść i się zregenerować.
Catastrophe.
Dobra.
The Reconversion Project.
Oh yeah.
A revolution conceptures of Sensei.
Kolejna, kolejna reklama. Uwaga, wysokie napięcie.
Memorize. Hunger riots, climate change exodus, civil war.
Okej, udało się. Lecimy.
With each generation, our city has stood up, weathered the storm.
Hop. A shits.
This is gonna hurt.
O, shits! Jeszcze szczury wystraszyłaś.
Ah! Oh.
No nie mów.
Suck it up, Nilin.
Nylon. Magazyn B. Strefa załadunkowa pod obserwacją. Okej, pod obserwacją, czyli... Czyli może być również ciekawie. Co to jest? Sztaba zamykająca. Musisz się... A, to ty, reklamy. Dobra, no i co teraz? Teraz jakaś znów scenka. Nie mówcie, że będę musiał między tym wirnikiem skoczyć, bo to będzie niewykonalne. Okej, ale tutaj nic innego chyba nie mam. Muszę tu zejść. Nikt mi tu nie wyskoczy? Taki duży obszar. No proste, że tak! No, zapal to. Nie wiem, co, nie wiem, gdzie coś tu jest. Jest! Oczywiście, kurde, w porę. I dednę znów zapewne. Ale muszą mnie dziabnąć! Chodźcie tu.
I ta muzyczka. Aktywuj to, chodź tu, chodź do mnie, chodź do mnie, no chodź. No chyba się źle czujesz. Co to jest? Wyłącza wszystkie senseny, ogłusza wszystkich przeciwników. Ujawnia niewidzialnych. Oh yeah. Oh yeah. No to mi się zaczyna podobać. Teraz oni będą zdezorientowani. Ale napiernicza ich. A mogę użyć furię podczas tego? Mogę! Dobrze, dobrze. Ktoś jeszcze do zabawy? Jasne, jest jeszcze jeden, tylko ten jest... Ten wydaje się takich, takim ich bossem. Kolejny! Jednak to nie, nie, nieprawda. Bossów jest wiele. Oh yeah, coś, coś odblokowałem nowego. Mm. Aha, klucz. Czyli mogę sobie odblokować tutaj zablokowane... No co jest? Przejdź mi tu w bok w ogóle. No. Możemy sobie odblokować, powiedzmy, kombinacji. Kombinacji będzie chyba dobre. Mhm. Potrafię zmniejszyć czas odnowienia wszystkich presenów. Chociaż w sumie gówniane odblokowałem. Niepotrzebnie. No ujawnij się! No jak ja mam z nim walczyć? Ej, przecież to jest niemożliwe. Nie mam szans. No i na czym to ma polegać? Przecież ja go nawet nie mogę zaatakować. What the fuck?
Dobra, ciśniemy tych dziadów. Przedtem mi się po prostu skończył. Yy, skończył ten presen, przez który mogłem ich, ich widzieć. Teraz go już po prostu posiadam. I mogę znów dokończyć dzieła. Tak więc ciśniemy. Oj, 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 ale wydaje mi się, że jednak to nie o to chodzi. Skurwysynu, no. Chociaż nie, chyba o to jednak. <laughs> Dobra, w każdym razie czekamy, no nie wiem. Czy da się go jakoś załatwić? <clears throat> Będę unikał przez tyle czasu. No nic, zobaczymy w każdym razie. Ale no, nie naładuję sobie skupienia przez to. Dednę, dednę, dednę. Co za idiota, no. Ja mogę oświetlić jeszcze, fuck! Na co ja czekam? No jaki jestem... Chyba się niedobrze czuję. A, szperacz się też ładuje, no dobra. Czyli... Dobra, no to teraz ładujemy dziada ile wlezie. <laughs> Na hita poszedł. Na hita. Okej, no to lekkie zamieszanie. Co to jest? No dobra. Dobra. E, czyli tak. W następnym odcinku sobie tam skoczymy. Wzmocniony wzrok. Z. No naciskam Z. Dobra, no to nic. Kończymy ten odcineczek. Krótki Remember Me dawno nie było. Gra, która niekoniecznie musi być lubiana, ale mi się w nią po prostu bardzo dobrze gra. Nie do końca tutaj ogarnąłem pod koniec, no ale trudno. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.